Zapowiadam y, y, rodzinny interes, ciężki pierdol. Ciężki wpierdol. Gang Albanii już zobaczyliście jeden kawałek. Jest dziesięć teledysków do Gangu Albanii, jedenaście płyt moich. W większości się odnajdziecie, ale najbardziej dziękuję zbiórkę dla Bonusa. Nie znam go tak jak wy osobiście, ale kocham rap. Jestem sam częścią tej historii i Bonus wychodź jak najszybciej, czy pomówienie, czy nie pomówienie, życzymy ci jak najlepiej. Gang Albanii jest z tobą, Bonusik, trzymajcie się. Dziękuję za pomoc dla Bonusa.
Dziękujemy bardzo Popkowi. Słuchajcie, puszka będzie na barze. Kto będzie jeszcze chciał i zdecyduje się pomóc bonusowi, może zapierdalać normalnie na bar. No, puszka będzie leżała u barmanki tutaj na przy tym, kurde, w tym. Znaczy nie, nie, nie to, nie to, że, że nie, nie rzucaj jej tam, bo zapierdolą.
Jeszcze raz, zostawimy ją za barem, byle jakiego barmana zapytajcie się, czy wspomóc Bonusa, ona tam czeka i uwierzcie mi, to idzie do Bonusa, ale wiesz, ja, ja nie mam żadnego udziału, sam dodałem. Dziękuję wam serdecznie, jesteście częścią tej historii.